Witam Państwa jeszcze raz z Unii Europejskiej, ale w sprawach zupełnie polskich. A zacznijmy od ogólnych. Mianowicie każdy, kto zajmuje się polityką, powinien przeczytać książkę Orwella 1984, znaczy rok 1984. A w tej książce jest Ministerstwo Prawdy, które zajmuje się kasowaniem prawdy, czyli usuwa, co jest niepotrzebne z rzeczywistości, z przeszłości i podaje taką prawdę, która odpowiada władzy. Otóż myśmy to mieli przez 30 lat istnienia naszej formacji. Najpierw za komuny w ogóle o nas nie pisano, z jednym wyjątkiem. Pismo Żołnierz Wolności, kiedyś wojskowe pismo, wydrukowało nasz program z krytyką oczywiście, ale w całości i bez żadnych złośliwości. To jedyny wyjątek. Tak nas zamilczano całkowicie. Potem przyszła tak zwana Polska Odrodzona, zamilczano nas jak się tylko dało. Jak miałem gdzieś spotkania, to w reżimowej prasie, a to zmieniano dzień, a to podawano nie tę godzinę, a to nie to miejsce, prawda? Jakieś takie rzeczy robiono, byle udawać, że nas nie ma. Ta metoda dawała efekty przez 20 lat. No, internet na szczęście spowodował, że nie mogą nas całkiem zamilczeć, ale próbują. Próbują i na przykład, dlatego to mówię tak nagle, dowiedziałem się właśnie, że Gazeta Wyborcza podała, że w Szczecinie odbędą się dyskusja wszystkich kandydatów na prezydenta miasta, przy czym, jak się okazuje, organizatorzy podjęli decyzję niezaproszenia słynnego burmistrza Kamienia Pomorskiego, człowieka z Kamienia, Stefana Oleszczuka. No, podjęli taką decyzję, przy czym Gazeta Wyborcza powiedziała, że zaproszono wszystkich kandydatów. To jest to bezczelne chamstwo, prawda, bezczelna cenzura i oczywiście kłamstwo Gazety Wyborczej, zaproszono wszystkich kandydatów. Otóż, proszę Państwa, ja mogę powiedzieć tylko jedno. Mamy internet, będziemy walczyli, nie damy się i pamiętajmy o tym, co powiedział kolega Artur Dziambor. Tej siły już nie powstrzymać.